Link, dałem link, dałem link, cwelu zajebany. Dałem link. Powiedz, czy cię słychać. Myszka, powiedz, czy cię słychać. Jak stream wyłączony? No jak? Jak stream nie działa? Co ty pierdolisz? Czemu szukanie gry do przechwycenia? Co to ma znaczyć? Przecież Game Capture. No przecież powinno być. No to, ale to mówię, że nie, to nie działa, no. Kurwa, ustawienia czego? Bo są różne ustawienia. No, już.
Arctis 7. I teraz mikrofon zmień jeszcze, małpo. Mikrofon zmień, manki.
Ale mikrofon jest, nie słyszysz?
USB mikrofon, to jest to? Ty masz to?
To jest mój mikrofon, no, naprawdę, kurwa.
Dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra. Już jest.
Ale się normalnie, uhuhu. Czekaj, potrzebuję, miałem bindy, żeby to... Ósemka.
Manki. Manki.
Zamknij pizdę. 8, 4, 4.
Manki.
Kurwa.
Nick.
Czekaj, patrzmy na to. O, tak, widzę, że się bawiłeś to. Dobra, dobra.
Zawsze się jeszcze zobaczysz.
Dobra, zajebańcu. Czekaj.
Dajcie suba. Łapkę w dół.
Szukanie i nagle się zjebała gra.
Maxi, siemano, siemano Maxi.
Cześć Maxi, cześć.
Siemano Maxi.
Cześć. O, jest gra? Daj znać, czy jest gra, Maxi, bo...
Nie altabuj, bo ci będzie wszystko pieprzyć.
Dobrze, ale zamknij...
Ja widzę wszystko, debilu, kontroluję.
Powiedz, czy Maxi... Czekaj, wiesz co, dam se czat, zaltabuję jeszcze, dam se czat z tego streama przecież.
Szukanie gry do przechwycenia.
Zamknij pizdę chuju. Dobra, mam czat odpalony na tym. Dobra, już jest, już powinno być git.
Wyłącz streama na Discordzie, bo ci komputer spali.
Ja pierdolę, <laughs> kurwa, mogłeś powiedzieć to przed sekundą dosłownie. <laughs> Zjara się żywcem. O, coś mi...
Co?
Co to było, ej?
Co to było?
<laughs> Bo ja zapomniałem już, dlaczego słyszę te dźwięki.
Dobra, gramy? Gotowy?
Tak, jestem gotowy.
Dobra.
Jest Rocket, dzięki Maxi. Ale po chuj wyszedłeś.
Masz jednego widza, czyli nie. Weź tak <laughs> Weź tak pomachał kamerą na boki.
No nie mam, nikogo, jest zero.
O, Liptonki TV just subscribed. Jest! Działa! Liptonki TV. Powiadomienie.
Działa.
Tylko nie tabu. A powiedz mi tak. Powiedz, a masz mało opóźnienie, weź coś powiedz.
Mówię, chuj. Mówię cokolwiek.
Czekaj. Halo.
Mhm, halo.
Ale jest opóźnienie, fest.
Jedź, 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 jedź. No.
Kurwa!
No i zjebałeś, no.
Zatabowałem.
Widzisz, ale ci dupy uratowałem. O, jeszcze wpadnie, jeszcze wpadnie.
Pa, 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 bram.
<laughs>
Nie. Brawo, dziękuję, dzięki, dzięki.
Czemu nie dostałem asysty? Halo?
S, łatwo z tobą.
Przecież to skandal jest, ej. Obrzydliwe to wyszło.
Ale masz opóźnienie.
Dobrze, super, dobrze.
Człowieku. Człowieku.
Ryj.
Ej, zjebały mi się ustawienia. O co chodzi?
Oj, oj. Kolega lepszy.
Ej, ustawienia mi się Rocket League zjebały. Pomocy!
Ła, co ja robię?
O, naprawiło się chyba już. O, dobra.
Pa, się wzięło samo, naprawiło.
Ale co się dzieje? Co się dzieje?
Nie wiem.
Ja się muszę spocić, a nie bawić się w ustawienia Rocket League'a teraz. Halo.
<laughs> Muszę się spocić. O i po bramce, po bramce, po bramce, kurwa, po bramce.
A się nawet nie mam...
Patrz, wystawiłeś temu chujowi tępemu.
Jak? Jak po bramce, małpo? Nie zapierdalaj boosta. Kurwa mi przed mordy.
O!
Nie, Igorinia! Ale manki! Ale z ciebie małpa jest.
Ja chciałem wybić! Patrz, co zrobiło.
Ale... Dobra, teraz widać. Teraz widać, że muszę się spocić. Dobra, daj mi teraz do roboty.
Jaka małpa ze mnie jest. Ale małpiatka. Ja pierdolę. Dobra, może nadrobię to teraz.
Spokojnie, ja się nawet nie pocę teraz. Dawaj, dawaj, próbuj swoich sił, próbuj na streamie.
No, ta małpiata wyjebała mi piłkę.
Robimy content. Bo to muszę zastartować przez Rocket League'a. Coś się powaliło. Co się dzieje? No co się dzieje z tym Rocket League'iem?
No co?
Musimy poddać mecz, Igorinio. Musimy poddać mecz, niestety.
Ta? Dobra.
Nic nie widzę totalnie.
Dobra. Spocona mysz.
Coś się dzieje z tym...
No, mysz jest fuj spocona, stary.
Co się dzieje z tym Rocket League'iem?
Mysz jest tak spocona.
Coś się dzieje. Coś się dzieje z tym Rocket League? O kurczę, co się dzieje?
Mysz jest tak spocona. Mysz śmierdzi spoceniem. Mysz jest spocony.
Nie, no obrzydliwy Rocket League, coś się pochrzanił.
Mhm. Się wziął sam pochrzanił.
Maksego trzeba wziąć na Rocket League w końcu namówić. A nie Fortnite'a jakiegoś. Brr.
Ej, a jak leci Na przykład Lil Nas X w tym, to dostanę za prawa autorskie?
Czy leci? Co leci?
Lil Nas X.
Co to jest?
Taki murzyn fajny, lubię go.
No, pewnie jak ma dużo wyświetleń, ma tam w opisie prawa autorskie zastrzeżone, no to tak. A co ci się stanie, jak dostaniesz prawne za prawa? To ci się nic nie stanie, stary.
No chuj, tylko jakiś pozew.
Nie, dlaczego?
Call me when you need.
Tylko po prostu ci zablokuje streama i tyle.
Call me in the morning, I'll be on the way. Call me in the morning.
Ej, co się dzieje?
Call me.
Nie, nie. Rocket League się zepsuł.
Jest. Ty się zepsułeś.
Ej. Kurwa.
Dlaczego się zepsuło?
Jebany.
Co się stało? <gasps> O nie, DPI się zmniejszył o jeden. Nie, czy to jest możliwe?
Jebany Rocket League, nienawidzę tej gry już.
A co się stało?
Jakieś fałdy mi, faluje mi wszystko.
Tak jak twój brzuch na WF-ie? <laughs>
Nie. Boże, ja pierdolę, co się dzieje z tym Rocket League'iem?
Daj łapkę w górę lepiej.
Dałem już, czekaj.
To Maxi, daj łapkę w górę, bo ci nie daruję.
Ej, no to chyba dzisiaj nie pogramy w Rocket League'a.
Trudno, będę grał sam.
Ja pierdolę.
Będziesz robił tło. Będziesz robił tło.
Ej, nie wiem, no zaraz się wkurwię, nie? Naprawdę.
Po co?
Bo Rocket League mi nie działa, to jest już coś złego.
Maxi, daj łapkę w górę, bo cię będziemy prześladować w nocy.
Chyba naprawiłem, wiesz?
O, dał, dobra, dzięki. Dzięki.
O. Naprawiłem, czy nie?
Szacunek dla ciebie. Szacunek dla ciebie. Naprawiłeś?
Chyba naprawiłem. Poczekaj, właśnie patrzę. Kurwa, napierdalam wszystkie strony. Jakość renderowania szczegółów.
Sorry, już lapka jedzie. Dobra, już ogarniemy, spokojnie, nie ma problemu. Jest opóźnienie tak mniej więcej 15 sekund.
Co ty więcej, małpko?
Więcej, no, jest sporo, bo nie wiem, a wzięliśmy, żeby było bez opóźnienia i tak to nic nie dało.
Bo ty użyłaś Streamlabsa, co ty się dziwisz? No nie, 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 nie.
Co?
Karta graficzna mi zaraz wybuchnie.
Dobra, uwaga widzowie, robimy oficjalne przeglądanie sklepu. Zatem, co to jest to?
Nie, dobra. Zaraz, zaraz. Komputer przez okno wywalam, sorry.
Za dużo, zbyt słabe jak na tyle kredytów.
Coś się dzieje.
Co to jest to?
Coś się popieprzyło.
Tu jest tak. Jakieś takie auto, to jest trochę zjebane. To jest...
Resetuję kompa, zaraz mnie kurwica weźmie. Kompa resetuję.
Dobra.
To są śruby. Śruby spoko, śruby na plus. Szaf... O, też spoczko. To, koła, chopper. Słabe. A to? Spoczko. To. To też fajne. A to ten zestaw już był. ZSRX-a mam, dzięki Bartolowi. On mi strajdował się ze mną. To jest spoczko autko, ale też takie Lamborghini podobne, także no. To na minus na pewno. Pride Mouth. Obrzydliwe koła. Nie dość, że się kojarzą tylko z jednym, to <laughs> jeszcze chujowo wyglądają. A tu już e-sport. Gdzie jest Mycha? W sieci. Nie ma nikogo.
Halo, halo, halo.
Poczekamy. Halo.
Kurwa, nigdy, nigdy więcej nie będę kręcił, kurwa, w Nvidia Control Panel żadnych, kurwa, ustawień. Ja.
To <laughs> nie rób tego, no i tyle.
Już to zrobiłem <laughs> kiedyś, znaczy niedawno w sumie dzisiaj. I tego żałuję. Teraz bo coś się popieprzyło z kartą graficzną. Ja.
Poczki Masamune.
Ja pierdolę. Nabawiłem się jakiegoś gówna.
Dobra, to robimy jakiś nowy profil.
Muszę jeszcze na streama wejść.
Marauder, Masamune. Nie. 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 Nie.
Jak tak dalej będzie, to walę formata.
Nie. Dominus. To jest Reaper, Jezu. Zobaczymy sobie jaki Dominus.
Co się dzieje? Co tak żre mój komputer?
O, wirus.
Nie, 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 spokojnie. Po prostu się uruchamia, dobra, nieważne.
Może Dominusa weźmiemy klasycznie.
Kurwa, zachciało mi się. Zachciało mi się, kurwa, nie wiem. Ach, nie będę już więcej mówił.
O, paski. Jest coś spoczko nawet. Jeszcze ciemnie, o. Dajemy jakiś taki, może taki.
No to dalej będzie wywalam komputer przez okno.
Półpołysk. Ten brzmi, ten wygląda nawet ładnie. Brzmi. <laughs>
Chyba naprawiłem. O dziwo.
Nie, to będzie to, kamuflaż takie. Kamuflaże podobne. Nie, białe są git.
No kurwa. Dobra, naprawiłem na szczęście. Tak to bym kurwa formata już jebał.
Może bym jakiś głębszy kolor bym jebnął. No taki. Dobra, też jebniemy sobie to. O. No i to będzie...
Dobra, dawaj Igor, nie pierdol.
O czym niby?
<laughs> Głupotach. Tak jak zwykle to robisz.
Wiesz, pierdolę to tylko twoją starą.
O, na streamie takie.
O. Ej, nie no, Igorinho, Igorinho, co ty mówisz, Igorinho?
Zaraz golda spadnę, bo kurwa przegrałem do mecz pod rząd, czy tam już.
Ble, czapka. <laughs>
No dobra, trzeba zdjąć butelkę i trzeba się upocić, sorry.
Jezu, czy ja naprawdę wziąłem Dominusa? <laughs> Teraz sobie zdałem z tego sprawę.
A Dominus jest bardzo dobry, przecież ja zawsze używam albo Octane'a. Dwa najlepsze samochodu.
Dobra, jadę, jadę, jadę.
Jedź. Tylko traf.
Zamknij pizdę. Trafiłem. Przebiłem. Ojej, ale jestem skillowym graczem. O nie, ten chuj. Myślałem, że już wleciało, wiesz? Przez chwilę.
Spokojnie, ja się pocę teraz.
Właśnie widzę.
Kurwa, busa nie zgarnąłem. Traf to!
O Jezu, jebie.
O! O Boże! Igor, nie zabijecie.
Dlaczego?
No, na pustą bramkę nie można trafić.
No jak to na pusto?
Błagam, odbij to! Dlaczego ty po ścianie jedziesz? Dobrze.
Spierdzielaj, chłopie. Poradziłem sobie.
Będzie środek. Kurwa, nie będzie.
Ta, dobry środek, dobry środek. Dobry kurwa środek, a dobry środek.
No. Lepszy niż twój. Oj, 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 oj.
Widzisz? Dupka uratowana. Zużyłem boosta na 3.
Jezus, dlaczego mnie zbumpowałeś?
<laughs>
O, dobrze.
Oni są bardziej skillowi ode mnie.
No, busta mi zajebali. O, pa, jaki pinch!
O, wleciał.
Jest!
Nice.
Ale pinch, ale pinch, ty, ale pinch, ale pinch.
Ej, ten gość chyba nie ogarnął, że piłka leci w ogóle na bramkę. Zauważyłeś?
No. Bo ja jeszcze muszę się bardziej...
Chłop se kręcił jakiś...
Ja się muszę...
No, wiem, musisz się spocić, już słyszałem to raz.
Bardziej, jeszcze bardziej, jeszcze bardziej.
Przybiłem, przybiłem.
Środek, środek, jeśli, leć, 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 nie po boosta, tylko po piłkę.
Nie da rady. Dobra, da radę, da radę. Środek.
Kurwa.
Uhuhu.
Ojej, oj. Za bardzo mnie podkusiło, bardzo do środka. Za wcześnie chciałem to uderzyć, tą piłkę.
Właśnie zauważyłem. Ojej. Ojoj, wleci?
Nie. Co ty?
Nie, dobra.
Kurwa, mam zeza.
Ojoj, obaj zjebaliśmy. Obaj zjebaliśmy i to jak? Oho.
Spokojnie.
Dawaj lekko. Dobrze i brawo. Człowiek rakieta, by the way.
To jest następny level.
Mhm.
Trzeba się pofleksować, no co?
Zostaje, zostaje, zostaje.
A się cofam po buścika. Trafisz?
Coś tam.
Bo ja.
O, zjebałeś.
Musiałem tobą strzelić. Jesteś?
Tak.
Strzeliłem tobą. Sorry, musiałem.
<laughs> Jadę, jadę, jadę.
Lecisz.
Przybite. No koleżko.
Bo ja.
Oj. Nie, o to chyba chodziło.
Ja się cofam, leć, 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 ty leć, ja się cofam.
Ja nie mam boosta, stary, wiesz?
Jest. Ale kurwa, ktoś musi zostać przy pile. No patrz, właśnie takie sytuacje są właśnie takie. Przez to właśnie. No, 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 no. Oj, oj, oj.
Oj, oj.
No, oj, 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 oj. Ale jak z jakimś znajomym, to się nie potrafił pocić, bo czuję, że ktoś mi kurwa siedzi za plecami.
<clears throat> Ja w ogóle źle to zrobiłem.
Nie.
Zamiast to wybić, to zjechałem jakoś na dół. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, jedź.
Dobra. Pokazać ci szybki kick-offa szybkiego? Spróbować?
Nie, nie, bo znowu zjebiesz.
Patrz, patrz. No, zjebałem.
No, mówiłem, że zjebałeś.
Zostaw. Moja.
No jedź, no. Nie mam boosta. Chłopie, bym cię tak bumpnął, żebyś wyleciał w kosmos.
Dobrze.
Brawo.
Nie potrafię się upocić, o co chodzi? Ja się potrafię spocić czasami jak taka mysz.
Mysz mokra. Mokra mysz na deszczu. Dobra, za jakieś 15 minut kończymy streamka.
Ale...
A to był taki...
Co?
No tak, to był taki krótki streamek. Znaczy to ma być, miał być przynajmniej. Że nie wiem, ale...
A co, już perniasz mat?
Nie. Nie, wiesz, jakoś tak o. No co za chujsko, no wbiłbym to, no.
Moja...
Brawo.
Ale aerialik piękny.
Gloku.
To już było takie mid lub ocenia. Trafię jeszcze o wiele lepiej.
Oho. Yo. Bił.
No, nie było szans tego bronić.
No, ale patrz, w ogóle walnąłem.
Znaczy, była szansa, tylko że ja po prostu za późno zareagowałem.
Patrz, ale zobacz, walnąłem w piłkę i ona w miejscu stała.
No tak.
To jest cringe'owe.
Trzy osoby masz na streamie, ciesz się.
No.
Cztery łapki w górę.
Cieszę się.
O kurwa, aż zjebałem. Chciałem speed flipa zrobić, a poleciałem do tyłu.
Trzy łapki w górę, stary.
Pa, to jest cyk, wywal, wywal, wywal. Dobrze. Patrzcie, teraz wybiją do góry. Moja.
Tak wiem, widzę.
I brameczka. Easy, brameczka. Do środka, do środka, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? A, dobra, tam jesteś.
Nie mam boosta. Ojoj. <laughs>
O, ale nie widziałem tej piłki w ogóle. O kurwa, co się ze mną dzieje? Pomocy. Ja na dachu leciałem przez pół kilometra.
O chłopie.
No, oj, Gorinio. Też podobny błąd jak wcześniej mój.
<clears throat>
Tylko miałeś ty wiesz, miałeś o wiele więcej czasu na reakcję.
No.
Kurwa, gdzie prawy przycisk myszy?
Ale ciężej, bo gość miał więcej ten do manewru.
Dajcie.
No i co? I znowu jest to samo, patrz.
Spokojnie. No. <gasps> Wybij, wybij. Bo ja nie mam...
Jak mam to wybić?
Nie możesz po boosta jeździć, Igorinio, nie możesz w takich sytuacjach.
Ale jak mam to wybić?
Gdzie ty byłeś?
No przecież pojechałem po piłkę. Widzisz, zawracałem.
Po boosta pojechałeś, wtedy tak to byś się wrócił, Igorinio.
Nie, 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 nie. Właśnie nie. Tak.
Piłka jest priorytetem, priorytetem, no wiesz co mi chodzi, no.
Priorytet. <laughs>
Priorytetem, no nie wiem, no nie jestem Polakiem.
No nie, rzeczywiście, ty nie jesteś Polakiem.
Czy jestem pół Polakiem? Znaczy, w sumie jestem Polakiem, bo urodziłem się w Polsce.
Migrant jebany. <laughs> Nie no. Nie no, żartuję, kurwa.
No, dawaj, no, Igor, leć, jump, o.
A weź coś powiedz po arabsku, tak jebnij takim, wiesz, dialektem arabskim.
Dobra, trzeba, czekaj.
Salam alejkum, brother.
Salam alaikum salam, wa anta, enemin bolanda.
<laughs>
Chmar,
Nawet nie wiem, co powiedziałeś, ale okej.
Ale lepiej, żebyś nie wiedział.
Salam alejkum, brother. <laughs>
Wiesz co ci powiedzieć? Wiesz co powiedziałem?
Kurwa. Nie.
Kurwa. Już nie mogę się teraz skupić. Wiesz co powiedziałem?
Nie.
Siema, siema, co tam u ciebie jest? Jestem z Polski, spierdalaj.
<laughs> I hatfu jeszcze było takie. <laughs> Upocony Arab.
O kurwa. Mi się chce szczać. Salam alejkum, salam, myte wy perkele.
No to chyba po fińsku. Coś pierdolnąłeś teraz.
<laughs> No tak.
No właśnie. Oj, będzie, będzie. Nie będzie!
Teraz tak totalnie bambiczę. To dopiero później będzie moja gierka.
Bambicze. Fortnite się uruchomił. Maxi.
Tak.
Maxi i inny widzu, o którego istnieniu nie wiem. Znaczy, może wiem, ale nie napisałeś nic.
I do toalety.
Powiedz, co sądzisz o meczu i czy jestem aż taki zły, jaki jestem, kurwa. To tam się monu nie buongiorno. Fajne malowanie ma na Dominusa myszka.
Pamiętaj kurwa, nigdy nie baw się Nvidia Control Panelem.
<laughs> Spoko, nie mam zamiaru.
Ja już to zrobiłem i żałuję.
Nvidia Control Panel. Maxi, co sądzisz o meczu?
Bardzo chujowy.
Napisz, co sądzisz o meczu, Maxi. I napisz, czy myszka jest debilem.
Nie jestem proste, że tak.
No jesteś, no.
<laughs>
Kto jedzie? A ty jedziesz, dobra.
Bla, obrzydliwa grafika w Rocket League, coś się zjebało.
Grasz na Epic Gamesie, stary. O, siema Bartolo, co u ciebie?
Bartolo.
Co ja zrobiłem?
Co ty? Kurwa, cofaj się.
Nie no. Nie o to chodziło.
Ale manki, ale manki, ale manki. Manki! No kurwa.
No, a chłopie bumpnął. A feed cabin.
No.
5 łapek w górę. Dojebane, dzięki.
Jo! Ale no kiwnęło!
Uuu, dostałem bombę.
No.
Dobra, leci, <laughs> ale mną kiwnęło.
No nie, coś nie siada totalnie, nienawidzę na streamie tego.
Ale ci nie mam boosta.
<gasps>
Uff. Czekaj, uratujemy, uratowałeś, brawo. Ale ci mikro zrywa, stary, czasami i jest takie... Nie mam boosta.
Teraz jest git?
Jo. Tak, jest git, jest git, jest git.
Jest git, halo.
No nie wiem, no stresuję się, kurwa.
No, trzech widzów na tym, masz się czym stresować.
No.
Ale 5 łapek w górę, o nie. Był git, Maxim napisał teraz, spojrzałem. Dobrze, dobrze, dziękujemy.
No. Masz wystawę. No leć po to.
No co za chuj, no. Wypierdalaj. Brawo? Nie.
No nie, no co brawo, co?
<laughs>
Dobra.
Salam alejkum, salam alejkum, brother.
Co? Dawaj, no dawaj. Ale bejtuję chłop, że jest niby AFK, nie.
No, bez kitu, że jest niby AFK. Salam alejkum.
Manki!
Funny monkey. Śmieszna małpa.
Śmieszna małpka. Dobra, czekaj, to trzeba w końcu skończyć chyba, tak mi się wydaje.
Trzeba z tym skończyć.
A. Ale kurwa, sam nic nie wykrzesam na dwóch pozycjach.
Zamknij mordę.
A, znaczy w ataku oczywiście, nie?
Mhm. Wystawione miałeś, brawo. Sam nic nie wykrzesam. Mhm.
<laughs>
Żebyś się nie posrał.
Kurwa, całego mi kompa... Halo?
Halo, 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 halo.
Całego kompa mi zlagowało przez chwilę, bo coś robiłem.
Halo, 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 halo.
O, kurwa.
Co ty
<laughs> Chciałem speed flip, się cofnąłem, kurwa.
Co ty zrobił? W miejscu sobie podskoczył. Nudziło mu się bardzo.
Bo tak się właśnie dzieje, jak popełnisz błąd w speed flipie.
Tia.
No nie, ale jestem monkey!
No.
Stresuję się, monkey.
Nie mam boosta, jakbym miał, to może bym to wbił nawet.
O, monkey!
Ale mi wjechałeś na mordę.
A ty jesteś monkey.
Może i tak.
No, GG.
Czemu GG?
No, GG, po robocie.
Czemu GG?
Monkey, jedź.
No nie mogę, no bo się odbiłem, nie fajnie. O, GG. GG po robocie.
Nie, coś mi się dzieje z tą kartą. Ja. Wieczne problemy mam jakieś.
No. A to ze starą, a to z tym, no.
No kurwa.
To za ham.
Poza chciałbym się bawić w NVIDIA Control Panel, no.
GG, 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 GG.
GG. Kurwa, no o co chodzi?
Dobra.
Teraz się wkurwię, to będę robił grafiki.
GG, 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 GG.
Nie no, GG, po robocie, GG.
GG, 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 GG.
Szczerze mi się nawet już nie chce już tego Rocket League grać.
No to i tak zaraz kończymy streama, więc w sumie.
Trochę zminęła zajawa, szczerze tak ci powiem.
Pff, jeszcze niedawno mówiłeś, że będziesz przez cały ten grał.
Kurwa.
Przez całe swoje życie.
Czas. Ta.
Jadę. Bourbon, zjebałeś, zjebałeś.
Dobra, poddaj, poddaj, ja lecę. Poddaj, ja lecę. Na chwilę.
Nie, nie poddajemy, stary.
Wiesz, co będę robił teraz?
No.
Będę zakładał Instagrama Gryzeldzie.
No to chociaż dokończ, no minuta 12.
<laughs> Nie chcę mi się marnować z życia tyle czasu.
Dawaj, no.
Po drugie, jestem bambolem.
No.
Bo kurwa się stresuję.
To się nie stresuj.
Nie da się.
Wiesz, jakbyś miał poważną chorobę, okej, rozumiem, możesz się stresować. Ale tak, grow.
Wszystko przez egzaminy.
Tak, które już się odbyły. Dobra, okej, może jednak to poddanie to nie jest rozsądne.
Dobra, czekaj, no przepraszam, Igor, nie no. Dobra, ja wychodzę z Rocket League'a.
Solar Eclipses. Dobra. Dziękujemy za udanego streama.
<laughs> Udanego. Dobra.
<laughs> Kocham was, moi widzowie. Buziaki i w ogóle. No i kocham Disa.